Halo, halo, witam w pierwszym odcinku na moim kanale. No i co? Zacznijmy od mojego miasta. Nazywa się ono Prezes City. No i tutaj część centrum była budowana ho, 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 a z dobre dziesięć lat temu. No i tutaj znajdziemy. No znajdziemy bazylikę, stary pałac, budynek ratusza oraz wiele, wiele innych rzeczy. To, że miasto było budowane no dobre dziesięć lat temu, świadczy to, że no wtedy człowiek nie myślał o układzie ulic i o tym wszystkim. Dlatego tak wszystko po prostu tutaj wygląda. No. Ulice biegną tunelami, naokoło, przez, przez centrum tylko biegnie jedna ulica. Dobrze, ale skupmy się. Tak właśnie wygląda rynek. Główny rynek Prezes City. Tutaj przychodzimy, oczywiście jak jest rynek, musi być bazylika. Tak właśnie wygląda wnętrze bazyliki. Myślałem, żeby to jeszcze jakoś tak odnowić, żeby nabrało to jakichś kształtów, ale na razie nie mam czasu i zostawiam to tak jak jest. Tutaj mamy oczywiście jakąś taką dekorację. Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem, co ona miała na... co skłoniło mnie, żeby po prostu powstała, ale takie coś mamy. Jakiś symbol. Oczywiście z rynku roztacza się piękna panorama miasta. No to jeżeli mieliśmy rynek, to mamy też drugi rynek, rynek Starego Miasta, do którego właśnie zmierzam. Właśnie chodzimy wśród niewielu ulic tutaj w centrum. Tą ulicę mi się dało, udało jeszcze jako wytyczyć. No i tutaj już czujemy duch Starego Miasta. Kamieniczki z attykami. Jestem bardzo zadowolony akurat z tej części miasta. Ładnie wygląda. No i co? Przechodzimy na rynek. No, ładny rynek, kamieniczki i oczywiście co, co stoi na rynku? Otóż to ratusz stoi na rynku, który właśnie mamy tutaj. Bardzo malutki jest, ale nie oznacza, że no nie ma nic w nim interesującego. Dwa piętra. Jakąś taką salę reprezentacyjną mamy.
Zmierzając dalej, udajemy się w dolną część miasta. Ale otóż to, tutaj jeszcze Wam pokażę, jak to właśnie wygląda na mapie. Tutaj mamy rynek. Następnie tutaj jesteśmy, tu jest rynek Starego Miasta. I tutaj dolna część, ratusz, stadion. I właśnie tam zmierzamy. Żeby było szybciej, to tak trochę sobie polatamy. Nie wiem, co to był za budynek. Tutaj testowałem właśnie, jak działają pistony. Ale no, nic mi się ciekawego nie udało zrobić. Przechodzimy na plac zamkowy, gdzie dumnie tutaj stoi kolumna. Wygląda on tak, dosyć skromny. Górujący pałac. Stąd też mamy bardzo ładny widok na miasto. <clears throat> Następnie schodzimy w dół i mamy ratusz. Ratusz w całej okazałości. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Tutaj mamy oczywiście, jak jest ratusz, to musi być ładna sala posiedzeń, w której właśnie rządzący mogą wygłaszać swoje wnioski. Oczywiście mamy miejsce na publiczność. Tutaj mamy małą salę obrad, jakby ktoś chciał wynająć. Archiwum. Miałem tutaj właśnie wszystko zapisywać, ale niestety no jeszcze nie zdążyłem. On też, jego układ też jest bardzo ciekawy, ponieważ no, na różnych piętrach czasami piętro jest wyższe, czasami niższe. No jest to spowodowane tym, że właśnie był bardzo dużo rozbudowywany. No i tutaj mamy oczywiście różne działy, które tak właśnie wyglądają. Na pierwszym piętrze sekretarz, sekretariat. Pierwsze piętro jest poświęcone głównie rządzącym, co właśnie widzimy taki bardziej imperialistyczny styl. Ładny sekretariat, w którym właśnie burmistrz może przyjmować prośby. Oczywiście mamy tutaj główny pokój, stanowisko burmistrza, w którym on urzęduje. Jak wspomniałem, widownia.
Następnie, jeżeli byśmy chcieli przejść dalej, no to przechodzimy jeszcze piętro wyżej. No i mamy tutaj yy, salę sztabu posiedzeń kryzysowego oraz wiele, wiele innych pokoi. Schodzimy sobie na dół i właśnie pokażę Wam, jak on był rozbudowywany. Tylko dotrę. O, jest. A więc mamy cały gmach. Na początku budynek się kończył w tym miejscu. I po prostu były te dwie wieżyczki i kopuła sali zgromadzeń. Potem zaczął się sukcesywnie rozbudowywać. Tutaj nowy pawilon, tutaj nowe piętro. A z tej strony właśnie możemy zauważyć, że to jest kompletnie inny budynek niż z frontu. I oczywiście zabudowania pałacu, mury obronne, które zostały rozbudowywane. Ale jak pała, ratusz się powiększał, no to wpadłem na pomysł, żeby stworzyć takie podziemie. No i ono są nowo właśnie wybudowane, to jest właśnie najnowsza część ratusza, podziemia jego. Duża dominacja cegły. Tutaj chciałem zrobić taki skarbiec, taki średniowieczny. Nie wiem, czy mi się udało, musicie sami ocenić. No i z podziemi to tyle. No oczywiście, no żeby się dało komunikować, no to jest na pierwsze piętro dostęp. Tutaj oczywiście mamy wejście do metra, bo co to za miasto bez metra? Mamy ładny Park Wolności, właśnie dookoła centrum biegnie, przy jeziorku. Tutaj mamy obwodnicę oddzielona od hałasu ekrami. Widok na rynek, na centrum, na ratusz. No i czekajcie na część drugą. Pozdrawiam, hej.